Po 40 dniach Noe, otworzywszy okno arki, które przedtem uczynił, wypuścił kruka, ale ten wylatywał i zaraz wracał, dopóki nie wyschła woda na ziemi. Potem wypuścił z arki gołębicę, aby się przekonać, czy ustąpiły wody z powierzchni ziemi. Gołębica, nie znalazłszy miejsca, gdzie by mogła usiąść, wróciła do arki, bo jeszcze była woda na całej powierzchni ziemi. Noe, wyciągnąwszy rękę, schwytał ją i zabrał do arki. Przeczekawszy zaś jeszcze 7 dni, znów wypuścił z arki gołębicę i ta wróciła do niego pod wieczór, niosąc w dziobie świeży listek z drzewa oliwnego. Poznał więc Noe, że woda na ziemi opadła i czekał jeszcze 7 dni, po czym wypuścił znów gołębicę, ale ona już nie powróciła do niego. Boże działanie, Boża pomoc to często jest proces. My często byśmy chcieli od razu, ale okazuje się, że raz wylatuje jeden ptak, nic, drugi, nic. Nic się nie dzieje, wszystko jest po staremu, nic się nie zmienia, chociaż już by się chciała wyjść z tej arki, ale ciągle coś jest nie tak. I może być taka pokusa, że to się nigdy nie skończy. Czasem jest nam w życiu trudno, ale jeszcze bardziej jest trudno, jeszcze bardziej jest ciężko i nie możemy tego przeżyć, kiedy wmówimy sobie, że to się nigdy nie skończy, czyli brak nadziei. Nie, to się nigdy nie skończy. Jest ciężko, a to, że jest ciężko, to jeszcze nie wszystko. Ale jak do tego ciężko dołożymy to, że to się nigdy nie skończy, to już jest naprawdę ciężko. Nie stracić nadziei, nie dać sobie odebrać nadziei. Ciągle wypuszczać te ptaki, które będą próbowały przynieść nam zwiastuna nadziei, jakiś promyk nadziei. I wreszcie jest ta gołębica z zielonym listkiem w dziobie. Promyk nadziei. Żebyśmy też to zauważali, że czasem jest jakiś promyk nadziei, tylko my czasem już w takiej rozpaczy jesteśmy, w takiej beznadziei, że tych promyków nadziei nie zauważamy. Trzeba zauważyć promyk nadziei. Pan Bóg pomoże, zło się skończy, nie zawsze będzie ciężko, tylko trzeba poczekać. Nie wszystko od razu, nie wszystko natychmiast i zauważać promyki nadziei. Kiedy Noe już złożył ofiarę po wyjściu z arki, słyszymy, gdy Pan poczuł miłą woń, rzekł do siebie: nie będę już więcej złorzeczył ziemi ze względu na ludzi, bo usposobienie człowieka jest złe już od młodości. Przeto już nigdy nie zgładzę wszystkiego, co żyje, jak to uczyniłem. Ciekawe jest to rozmyślanie Boga. Trochę ono jest takie ludzkie. Trudno przypuszczać, że Pan Bóg nagle tak odkrył, że no jednak trochę chyba przesadziłem z tym potopem, no już nie będę tak więcej robił. I to myślenie Pana Boga, oczywiście tu widzimy w tym starożytny tekst, w którym pisze to człowiek, który tak sobie wyobraża Pana Boga i jego myślenie, który wkłada bardziej swoje jakieś kompleksy, swój sposób myślenia w myśli Boga i tak to sobie wyobraża, ale Pan Bóg się tym posługuje i my otrzymujemy Słowo Boże w tym. I mamy to zauważyć. Jak myśli Pan Bóg według tego obrazu? Czyli myśl sobie tak, stworzyłem człowieka idealnego, miałem nadzieję, że on będzie idealny, doskonały, tak jak ja go chciałem. I dałem mu wolną wolę, ale on nie umiał z tego skorzystać. I zawiódł mnie, zawiodłem się na nim, rozczarował mnie ten człowiek, więc trzeba było go zniszczyć. Ale później tak sobie myślę, no zniszczyłem, no i co? A ten człowiek nadal jest taki, jaki był. No nie, no trzeba się przyzwyczaić, trzeba zaakceptować człowieka z jego słabościami. I już niech będzie, nie będę go więcej niszczył, niech już będzie taki niedoskonały. Spróbujemy z tą niedoskonałością też coś zrobić. Oczywiście Pan Bóg trudno, żeby tak myślał i tak na to patrzył, ale to jest słowo, które ma nas nauczyć patrzeć na człowieka. Bo czasem sobie wyobrażamy, że ten człowiek jest idealny, doskonały i zawsze takim będzie. Małżonkowie pobierają się, mąż myśli, ta żona, ta moja dziewczyna, ta już później żona, ona jest piękna, idealna, dobra. Ona myśli o nim, no taki wspaniały chłopak, jaki to dobry mąż będzie, ale nam będzie dobrze w małżeństwie. Przychodzi jakiś czas i jest to rozczarowanie, jest jakieś doświadczenie słabości tego człowieka. I najpierw są nerwy, a później trzeba się nauczyć być mądrzejszym i zaakceptować tego człowieka z jego słabościami, takim jakim jest. I okaże się, że wtedy dopiero zaczyna być normalnie w tym małżeństwie, w tej relacji. Nie tylko małżeństwo, ale myślę, że jakieś przyjacielskie relacje, czy w ogóle relacje. Czasem spodziewamy się od człowieka czegoś wspaniałego, bośmy go takim poznali. Ale przychodzi jakiś czas i okazuje się, on nie jest taki idealny. Poznajemy jego słabości i czasem się rozczarowujemy, czasem jakoś rozpaczamy, denerwujemy się, przerywamy te relacje. Nie, to nie ma sensu. A może trzeba przyjąć tego człowieka takim, jakim on jest, z jego słabościami. I potem się okaże, że te słabości nie są już takie straszne, że można z nimi coś zrobić. Ale najpierw trzeba przyjąć człowieka takim, jakim on jest. Bo człowiek, jak czytamy o nim w tym tekście, usposobienie człowieka jest złe już od młodości. Jest złe usposobienie człowieka od młodości. Więc nie ma co spodziewać się, że będzie dobre, tylko przyjąć człowieka takim, jakim on jest. Dzisiejsza Ewangelia. Jezus i uczniowie przyszli do Betsaidy. Tam przyprowadzili mu niewidomego i prosili, żeby się go dotknął. On ujął niewidomego za rękę, wyprowadził go poza wieś, zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał, czy coś widzisz? A gdy ten przejrzał, powiedział, widzę ludzi, bo gdy chodzą, dostrzegam ich niby drzewa. Potem znowu położył ręce na jego oczy i przejrzał on zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Jezus odesłał go do domu ze słowami, tylko do wsi nie wstępuj. Znów myśl, która była w pierwszym czytaniu, czyli nie wszystko natychmiast, nie wszystko od razu. Widzimy, że to uzdrowienie jest takim procesem, tak jakby Jezus pracował nad tym człowiekiem, próbował jakby go uzdrowić, jakby nie od razu mu się udaje. Nie, to nie tak, że jemu się nie od razu udaje.
Jezus chce pokazać, że często działanie Pana Boga w naszym życiu to jest proces, że my chcemy od razu, pomodliliśmy się i już chcemy widzieć całą odpowiedź Pana Boga, że natychmiast jakieś cudowne uzdrowienie, natychmiastowe uzdrowienie. A czasem to jest proces. Trzeba poczekać, trzeba być cierpliwym, spokojnym, poczekać i widzieć te małe promyki nadziei, czyli widzę jakby drzewa, już coś widzę, jeszcze niedoskonale, ale już coś się zmieniło, już coś jest lepiej. Warto też zauważyć, że Jezus za każdym razem człowieka uzdrawia, pomaga mu inaczej. Kogoś natychmiast, kogoś słowem, kogoś dotykiem, kogoś wyprowadza na środek, kogoś wyprowadza na zewnątrz. I to jest piękne, bo rzeczywiście ten człowiek tego potrzebuje, tak jak niewidomy potrzebuje dotyku. I nie wiemy, czemu go wyprowadza, ale to jest też coś, co widzimy, że Pan Bóg traktuje człowieka bardzo indywidualnie. Szanuje jego odrębność, to, że ten człowiek jest właśnie taki, szanuje specyfikę tego człowieka. Dlatego widzi, że ktoś się krępuje, wyprowadza go na zewnątrz. Widzi, że ktoś potrzebuje trochę tak, żeby go popchnąć do przodu, no to go wyprowadza na środek. Widzi, że ktoś się krępuje, żeby Jezus przyszedł do niego do domu, no to uzdrawia na odległość. Widać, że Pan Bóg ma podejście do każdego człowieka bardzo indywidualne. I tego się musimy uczyć, żeby człowieka traktować bardzo indywidualnie. I może ktoś potrzebuje, żeby go objąć, przytulić, a ktoś nie chce, żeby go dotykać. I trzeba też zrozumieć i uszanować te potrzeby człowieka, to pragnienie człowieka, to, że on jest taki, a ktoś jest inny, to specyfikę tego człowieka. Musimy się uczyć od Jezusa szanować człowieka i przyjmować go właśnie takim, jakim on jest. W tym przypadku warto zauważyć, jak wiele czasu i uwagi poświęca Jezus temu człowiekowi. Może tego się trzeba uczyć, żebyśmy drugiemu człowiekowi poświęcali więcej czasu i więcej uwagi. I jeszcze jedno słowo, jedna rzeczywistość, którą tu widzimy. Chciałbym zwrócić na to uwagę, bo się powtarza, niewątpliwie trzeba na to zwrócić uwagę. Wieś. Czyli słyszymy, on ujął niewidomego za rękę i wyprowadził go poza wieś. Przejrzał on zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Jezus odesłał go do domu ze słowami: tylko do wsi nie wstępuj. Tylko do wsi nie wstępuj. Wyprowadził go poza wieś, a później mówi: idź do domu, tylko do wsi nie wstępuj. Czyli on nie mieszkał w tej wsi. Ta wieś to nie była jego rodzinna wieś. Idzie do domu, ale masz do wsi nie wstępować. Czy jest taka wieś, z której Jezus go wyprowadził i nie każe mu iść, wracać do niej? Nie wiemy, co w tej wsi było, co było tą wsią w jego życiu, ale może i u nas, w naszym życiu jest taka wieś, z której trzeba nas wyprowadzić i do której mamy nie wracać. I wtedy Pan Jezus będzie mógł coś zmienić w naszym życiu. Może na przykład telewizor czy internet, czy jakaś rzeczywistość w tym internecie, że nic się nie zmieni w naszym życiu, dopóki z tego nie wyjdziemy, dopóki się nie uwolnimy od tego, bo będziemy ciągle wracali i jakby Jezus nad nami nie pracował, jakby nas nie uzdrawiał, to i tak nic się nie zmieni, bo ciągle siedzimy w tej wsi.
A może to są jakieś relacje, jakieś towarzystwo nie najlepsze, w którym siedzimy i coś jest w nas nie tak. Jezus chce to uzdrowić, Jezus chce to zmienić, ale jak będziemy wracali i ciągle byli w tym towarzystwie, to nic się nie zmieni. Jezus nic nie będzie mógł z nami zrobić, bo my ciągle wracamy do tego samego. I może jest taka rzeczywistość tej wsi w naszym życiu. Jezus chce nas wyprowadzić i chce, żebyśmy do tego nie wracali i wtedy stopniowo nas uzdrowi. Wtedy coś zmieni w naszym życiu. Ale musimy znaleźć tą rzeczywistość wsi, z której mamy wyjść i do niej nie wracać. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Kagałymu, z Syberii. Z Panem Bogiem.